No to zaczynamy. Dzisiaj przy pomocy sznurka i kilku przydatnych akcesoriów pokażę, jak wykonać ozdoby świąteczne makramowe. Do wykonania dzisiejszej pracy przyda nam się taki trzy, cztery, pięć milimetrowy sznurek skręcany, czyli taki makramowy, drewniana beleczka, jedna wystarczy, i kawałek taśmy klejącej, najzwyklejszej, niekoniecznie brandowanej oplotki. Niezmiennie przydatnym narzędziem okażą się nożyczki. To zaczynamy. Zaczynamy od przycinania sznurka. Potrzebujemy sznurka o długości około pięćdziesięciu centymetrów, który będziemy składać na pół, czyli sznurek po obcięciu i po złożeniu na pół ma około dwudziestu pięciu do trzydziestu centymetrów. Mówię około, bo to w zależności od tego, jak dużą pracę będziesz chciał czy chciała wykonać, na tyle sznurek będzie musiał być dłuższy, ale takie dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów, czyli po złożeniu około pięćdziesiąt do sześćdziesiąt centymetrów w zupełności wystarczy. Taki sznurek będziemy montować na naszej beleczce, zakładając, zobacz, zakładając sznurek i przeciągając go przez właśnie to złożenie, przez to środkowe złożenie. Tutaj jest dowolna ilość sznurków, ale pokażę Ci ten wzór używając określonej, określonej ilości takich właśnie podwójnych sznurków. Już nałożyłam moje sznurki. W moim przypadku jest ich czternaście. Oczywiście zauważ, że jeżeli będziesz nakładać je ciaśniej, zmieści się tutaj dużo więcej. Ja myślę, że na potrzeby tego tutorialu wystarczy czternaście, ale chcę tylko, żebyś pamiętał, czy pamiętała, że może ich być więcej, może ich być mniej. Taką przygotowaną, y, pracę, tak, czy przygotowane do, do tworzenia pracy sznurki mocuję sobie przy pomocy taśmy, po to, żeby nie uciekały mi, żeby było mi po prostu wygodniej pracować. Ja oczywiście używam naszej oplotkowej, ona nie jest bardzo mocno klejąca, <laughs> więc nie boję się o swój stół. Ty możesz użyć jakikolwiek. Taką taśmę, e, ona jest dosyć wygodna do przymocowania mojej pracy do stołu, po to, żeby ta praca po prostu mi się nie ruszała. Dzięki temu przy zaplataniu jest mi po prostu wygodniej, praca nie będzie się wtedy ruszać. Kolejny krok to praca przy pomocy najzwyklejszych węzłów płaskich. Używam do tego węzłów płaskich, czyli takich, które zaplatam na czterech sznurkach, czyli dwa razy złożony taki podwójny właśnie sznurek.
Zaplatam raz w prawo, raz w lewo i zaczynam od takiego zaplatania od lewej strony, a następnie analogicznie takie odbicie lustrzane wykonuję taki węzeł z lewej strony. Następny krok to wykonanie kolejnego węzełka, ale po przesunięciu jednego sznurka, czyli jeden sznurek zostawiam, dobieram sobie kolejny i zawiązuję kolejny sznurek. Dokładnie to samo robię po drugiej stronie. Zostawiam jeden sznurek, dobieram kolejny z lewej strony i zaplatam kolejny węzełek. I kolejny węzeł, to samo. Odsuwam jeden sznurek, dobieram w to miejsce kolejny, tym razem po prawej stronie i zaplatam kolejny węzełek. I już prawdopodobnie wiesz, co będzie dalej. Kolejny węzeł po drugiej stronie. Dokładnie w ten sposób będę kontynuować swoją pracę aż do samego szczytu. Jak się już pewnie domyślasz, wynikiem naszej pracy będzie po prostu makramowa choinka. Ok, duży fragment naszej choinki zrobiony. Zobacz, tutaj została mi jedna nitka i teraz zastanawiam się, czy tutaj, czy tutaj, gdzie powinnam ją przykleić. Bardzo łatwo to zdeterminować. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czyli tu mamy więcej, czyli ta nitka przynależy <laughs> do tej strony, żeby było porówno. Dlaczego? Bo dzięki temu, kiedy skończymy naszą pracę tutaj po lewej stronie, po drugiej stronie, będziemy mieć porówno, wtedy nasz ostatni węzeł to będzie już węzeł, gdzie zabieramy po dwa sznurki z każdej strony, z jednej i z drugiej. I tutaj właśnie łączymy jednym węzłem płaskim. Nasza choinka jest właśnie tutaj na samej górze połączona takim jednym konkretnym węzełkiem. Choinka jest już właściwie gotowa, mogłabym ją już tutaj ściągać, ale zachęcam Cię do tego, żeby zanim odkleisz swoją pracę ze stołu, pomyśleć o tym, jak choinka ma wyglądać. Oczywiście tu wersji jest wiele. Znam osoby, które pozostawiają choinkę właśnie w takim kształcie, z takimi długimi sznurkami. Ja na poprzednim tutorialu pokazałam, jak obciąć te krót-, te sznurki do krótkiego, więc tutaj zostawię nieco dłuższe, ale lubię zacząć od takiego momentu, <laughs> który jest naszą zawieszką, czyli te dwa środkowe sznurki, które stały się rdzeniem ostatniego węzełka. Ja po prostu zawiązuję na pętelkę, żeby była to taka właśnie zawieszka do mojej, do mojej choinki, żeby przez przypadek jej nie obciąć i później się nie zastanawiać, jak ja mam ją zawiesić. Natomiast wszystkie pozostałe sznurki to już są takie sznurki, no, zbędne, dekoracyjne. Oczywiście, tak jak powiedziałam, możemy je zostawić, one mogą sobie gdzieś tutaj dekoracyjnie zwisać. Ja natomiast lubię je dociąć do konkretnej długości, tak żeby one były wszędzie porówno. I żeby to zrobić, układam sobie sznurki tak troszeczkę prostopadle do mojej choinki i wtedy po prostu równo je, w miarę równo, to też nie musi być tak super, hiper od linijki, ale w miarę równo je przycinam, po to, żeby moja choinka miała właśnie jeszcze taki dekoracyjny, zwisający element. Za chwileczkę go pokażę, kiedy odkleję moją choinkę, ale zachęcam Cię, jeżeli Ty też chcesz gdzieś tutaj docinać sznurki, warto to zrobić, kiedy jeszcze ciągle nasza praca jest przymocowana do stołu. Oczywiście z jednej strony i z drugiej strony tak samo, więc analogicznie przycinam sznurki po drugiej stronie na zbliżoną długość. Oczywiście, tak jak powiedziałam, ona nie musi być idealnie co do milimetra równa. Te sznurki i tak nie będą em, prostopadłe, one będą troszeczkę zwisały z naszej choinki, ale generalnie nasza choinka jest już gotowa. Możemy ją odklejać od stołu. Żeby to zrobić, oczywiście wystarczy po prostu usunąć taśmę. W moim przypadku ta taśma jest dosyć luźno przyczepiona, więc bardzo łatwo po prostu wyciągnąć taką choinkę. I choinka dekoracyjna jest już gotowa. Zauważ, że moja choinka jest skonstruowana w taki sposób, że pozostawiłam beleczkę wewnątrz tej choinki. Ty możesz zadecydować o tym, że chcesz ją wyciągnąć. Ja za chwileczkę pokażę taki moment, kiedy wyciągamy taką beleczkę, ale jeżeli chcesz ją wyciągnąć, to praktycznie nie musisz już robić nic poza jej wyciągnięciem, ale ja skorzystam, że ją jeszcze tutaj mam i pokażę Ci, jak możesz do naszej choinki przymocować taką końcówkę. Wykorzystując te sznurki, które <laughs> przed chwilą obcinaliśmy, możemy dołożyć do naszej choinki kilka elementów, które sprawią, że będziemy tutaj jeszcze mieć taki dekoracyjny pień. O. Zauważ, prosty zabieg, prosty element, który tutaj docinam.
sprawia, że nasza choinka wzbogaciła się o taki handmade pień. Oczywiście, kiedy wisi, ona wygląda troszeczkę inaczej. Ja tutaj tylko tak Ci zbliżę, zauważę, te elementy z boku po prostu wiszą, dlatego one mogą też być krótsze. Ja na innym tutorialu pokazywałam, jak one wyglądają, kiedy są właśnie krótsze. Ja tu sobie zostawiłam, żeby troszeczkę inaczej to wyglądało jako dłuższe. Oczywiście te końcówki tutaj można też obciąć. To już zostawiam dla Ciebie do, do decyzji tutaj. Kreatywność <laughs> może gdzieś tutaj rozwinąć skrzydła. Ale oczywiście pamiętaj, że jeżeli chcesz z takiej choinki wyciągnąć beleczkę, to wtedy pień po prostu spadnie. Czyli jeżeli wyciągasz swoją beleczkę, o, twoja choinka, ona oczywiście będzie ciągle ozdobą, ale ten pień nie będzie nam się już trzymał. Natomiast cała reszta pozostanie, tak? Nawet po wyciągnięciu takiej beleczki cała reszta pozostanie. Prawdopodobnie te węzełki, one z czasem będą Ci się rozplątywać. Ja je zazwyczaj zostawiam, ale warto mieć świadomość, że jeżeli usuniemy taką beleczkę, to te nasze węzełki, one z czasem zaczną się tutaj rozplątywać, więc nasza choinka będzie wyglądała mniej więcej tak. Tak? Zauważ, będzie węższa, będzie troszeczkę bardziej mięciutka. Dlatego ja zachęcam Cię, żeby tą beleczkę jednak pozostawić, no ale oczywiście, jeżeli chcesz ją sobie użyć do kolejnych ozdób, jak najbardziej, kiedy ją wyciągniesz, choinka makramowa też pozostanie.